Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League, a także Pod Stadionem, sklep z oryginalnymi koszulkami angielskich zespołów.
Cześć, ja nazywam się Łukasz Maciejewski i witam Was w Hot or Not Flash przed kolejką numer siedemnaście. Dzisiaj odpowiemy sobie na kilka ważnych pytań, zepniemy sobie niejako całą wiedzę, którą przerabialiśmy, czy też nie, przez ten ostatni miesiąc, gdy fantasy nie było, gdy nie było Premier League, był mundial, więc no, skupialiśmy się po prostu na innych rzeczach. No dlatego zapraszam Was serdecznie dzisiaj na ten odcinek. Miałem wlecieć około godziny siedemnastej. Już widzę, że to się nie wydarzy, bo jest siedemnasta siedem, a ja dopiero go nagrywam. No oczywiście muszę go jeszcze złożyć, zmontować, więc pewnie to będzie jakoś osiemnasta trzydzieści, także, także przepraszam wszystkich na Twitterze, których okłamałem, że będzie ten odcinek o siedemnastej, no ale na, na, na moje, nie wiem, jakąkolwiek karę muszę powiedzieć, że ani drinka, ani sernika też nie wypiłem przez ten czas. No po prostu święta, święta, więc jakoś ten się odcinek przeciągnął. Także ja już dalej nie będę przeciągał i zaczniemy może od najważniejszego dylematu moim zdaniem i takiego, który no, też jest najdroższym dylematem, więc ta jego waga jest bardzo duża. Bo chodzi mi o wybór między Salahem a Kevinem De Bruyne i tak naprawdę, gdyby nie było tego meczu w, w Carabao Cup, w Pucharze Ligi Angielskiej, gdzie Kevin De Bruyne zagrał naprawdę wyśmienicie, gdzie wykreował sześć okazji, gdzie dwie z nich to były setki i naprawdę był prawdziwym M V P tego spotkania, no to pewnie bym aż tak mocno nie myślał o Belgu, ale no widzę, że nie tylko ja tak mam takie lekkie spojrzenie bardziej w tym momencie na Belga, bo jeśli spojrzymy na posiadanie, to De Bruyne ma trzydzieści osiem procent posiadania, a Salah ma trzydzieści dwa procent posiadania, co mnie bardzo zdziwiło. I aż przez moment się zast-, się zastanowiłem, czy nie wiem, czy zamroziło może, e, razem z cenami też posiadanie, no ale nie, no posiadanie jest w miarę aktualne, więc no to jest dla mnie zdziwienie. No ale jeśli spojrzymy sobie na statystyki, no to jeśli chodzi o cały sezon, to więcej punktów miał De Bruyne od Salaha, bo miał dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu dwóch. Yy, wiadomo, że jeśli spojrzymy sobie na przeliczniki X G, no to Salah będzie zawsze w-, yy, kręcił lepsze te wyniki. No ale jeśli sobie sumujemy X G i X A, yy, no to lepszy był i tak De Bruyne, jeśli chodzi o cały sezon, także tutaj widzimy też jakieś przesłanki ku temu, by wybrać Belga. Jednak jeśli zwrócimy sobie na k-, kolejki od jedenastej do szesnastej, czyli ostatnie sześć spotkań, no to tutaj De Bruyne wypadał już troszeczkę gorzej, bo i punktów zdobył mniej od Salaha, e, i miał oczywiście też mniejsze X G i też przy tym expected goals involvement. Oczywiście strzały, setki, no to zawsze jest, e, po stronie Salaha. No ale co do De Bruyne, to trzeba wrzucić kamyczek do ogródka, że, e, nie miał nawet żadnej setki w te sześć spotkań, co no jest po prostu słabym wynikiem, jeśli patrzymy na, na zawodnika, który kosztuje dwanaście sześć. Niemniej, e, to było przed mundialem. Mm, Po mundialu troszeczkę oczywiście to się wszystko res-, resetuje. E, resetował się Salah, który odpoczywał, resetował się De Bruyne, który W kadrze Belgii też trochę odpoczywał na boisku, zagrał, zagrał bardzo słaby mundial i później wrócił po fazie grupowej, także no miał też większy czas na regenerację, więc ten sezon, ten sezon zaczyna się niejako na nowo i patrząc na to, że De Bruyne będzie miał minimum jedną podwójną kolejkę, a właściwie prawdopodobnie będzie miał dwie, no to, to też stawia nam K D B bardzo wysoko, patrząc na to, że niepewny minut był Foden, więc ja na ten moment chyba będę zwracał się ku, ku Belgowi, no ale wiadomo, że czy to Salah, czy De Bruyne, obydwaj są świetnymi opcjami. Część z nas zastanawia się też, którego zawodnika Liverpoolu wybrać, czy to Salaha, czy Darwina, czy może obydwóch. I podwojenie to moim zdaniem jest troszeczkę kwestia wiary w Liverpool, bo jeśli wierzymy, że Liverpool i Salah zostaną przy tej, przy tej formie z końcówki od kolejki numer jedenaście, gdzie tam przytaczane by były liczby na poprzedniej planszy odnośnie De Bruyne, no i wiadomo było, że Liverpool pod koniec tego pierwszego półsezonu, nawet nie pół sezonu, bo od rundy numer pierwszej do, siedemnastej, do szesnastej, wiadomo, że oni troszeczkę ruszyli w końcu, bo wcześniej nas oszukiwali, biednych menedżerów Fantasy Premier League. No ale jeśli chodzi o te właśnie ostatnie sześć kolejek, to Liverpool oddał najwięcej uderzeń, bo sto, oddał najwięcej uderzeń z pola karnego, siedemdziesiąt dwa, najwięcej uderzeń celnych, trzydzieści dziewięć i miał najwięcej setek, dwadzieścia trzy. Czyli Liverpool e, jako drużyna naprawdę się odrodził ofensywnie w tych ostatnich sześciu kolejkach i to e, podwojenie się oczywiście broni. Wiadomo jednak, że nie każdy będzie przekonany co do Liverpoolu, no bo ta forma i poziom trollowania przez te pierwsze minimum dziesięć kolejek było bardzo duży ze, ze strony The Reds. No to w takim wypadku też rozłożenie ryzyka jest uczciwy, uczciwym wyborem, bo e, posiadanie jednego z nich też jest całkiem ok, ale przy tym posiadanie jednego nie powinno zniechęcać do drugiego. Niemniej, jeśli miałbym wybrać jednego, to chyba wybrałbym Darwina, bo kontuzje Diaza i Joty sprawiły, że Darwin stał się taki niejako obowiązkowy. Kreuje bar- bardzo wielkie X G, no zresztą widzieliśmy to w spotkaniu właśnie Carabao Cup City, gdzie dochodził do tych sytuacji. No kwestia jest drugorzędna taka, że albo z drugiej strony właściwie, bo to nie jest kwestia drugorzędna, a bardzo ważna, ale po prostu taki rzut z drugiej strony jest taki, że on tych sytuacji nie wykorzystywał, co też nie jest dobre. No ale jeśli chodzi o wartość i to, że on kosztuje dziewięć zero, no to mi się wydaje, że oni dają bardzo podobny potencjał z Salahem. Salah ma oczywiście rzuty karne, to jest dużym atutem, tylko czy to jest warte czterech milionów? Nie wiem. No spójrzmy na statystyki, gdzie jeśli chodzi o rzut na cały sezon w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut, no to Darwin wypada jednak więcej, lepiej od Salaha. X G zero przecinek siedem do zero przecinek pięćdziesiąt jeden, X A zero przecinek dwadzieścia jeden do zero przecinek siedemnaście na korzyść Urugwajczyka. Oddawał też więcej uderzeń, uderzeń celnych, miał więcej setek, no i tak naprawdę to jest niesamowity rezultat, że Darwin na dziewięćdziesiąt minut ma jeden przecinek osiem setki, co jest zdecydowanie najlepszym wynikiem w lidze, jeśli chodzi o przelicznik na dziewięćdziesiąt minut.
Także Darwin, jeśli dogada się z tą skutecznością, no to będzie naprawdę mocny. No w każdym razie i tak kosztuje dziewięć i tak nie mamy tak naprawdę napastnika na taki drugi mocny slot, jakim był Jesus, więc on i tak jest moim zdaniem must have. W każdym razie, jeśli miałbym to zsumować, to nie widzę Salaha jako kapitana w tych kolejnych pięciu, sześciu rundach, no bo zawsze będzie to Haaland, czy w rundzie numer dziewiętnaście pewnie ktoś z podwójną kolejką. Więc jeśli wybierałbym jednego, to chyba postawiłbym na Darwina, niemniej to podwojenie The Reds też się broni. Kolejna zagwozdka to Arsenal, a właściwie to, ilu zawodników ofensywnych wybrać z tej drużyny. I tutaj mam trochę taki problem w mojej głowie, ponieważ z jednej strony, z jednej strony mówię, że podwojenie Liverpoolu w ofensywie się broni, przy tym, że oni obydwaj kosztują bardzo dużo, bo Darwin kosztuje dziewięć, a Salah prawie trzynaście. No to tutaj w przypadku Arsenalu, gdy mamy bardzo tanie te asety, no bo jednak Saka kosztuje osiem, Martinelli sześć osiem i Odegaard sześć cztery, no to mam taki mały problem, jeśli chodzi o to podwojenie Arsenalu, jeśli chodzi oczywiście o ofensywę, bo w defensywie ten jeden będzie must have'em, czy to White, czy to Gabriel, czy to Saliba, czy to Ramsdale na bramce. Ale wracając do tej ofensywy, no to oni w kolejnych pięciu rundach zagrają z West Hamem, Brighton, Newcastle, Tottenhamem i Manchesterem. I nie jest to najlepszy kalendarz, jeśli chodzi o ewentualne poczynania ofensywne kanonierów, bo są to kolejno siódma, ósma, druga, szósta i czwarta drużyna, jeśli chodzi o expected goals conceded w ostatnich sześciu kolejkach. Są to ekipy, które potrafią bronić i mając przy tym tą zagwozdkę, że nie wiadomo, jak sobie poradzi Arsenal bez Gabriela Jesusa, który mimo że nie strzelał goli, był, był bardzo ważnym elementem układanki, no to mam mały, pro-, mały problem, jeśli chodzi o to podwojenie. Niemniej, oni mają D G W dwadzieścia trzy i raczej D G W dwadzieścia jeden, więc minimum jeden zawodnik to jest oczywiście też żadna dyskusja. Bardziej chodzi o podwojenie i jeśli spojrzymy na statystyki z, z ostatnich sześciu kolejek, to i Saka, i Martinelli, i, i Odegaard kręcili je naprawdę dobre, bo Saka miał trzy gole i dwie asysty, Martinelli dwa gole i dwie asysty, Odegaard trzy gole i dwie asysty i to wszystko było niejako poparte i X G, i X A, ale no oczywiście tym takim największym zaskoczeniem końcówki tej pierwszej części sezonu był Odegaard, który z całej tej trójki zdobył najwięcej punktów, rozegrał najwięcej minut, miał najwięcej expected assist, najwięcej uderzeń, najwięcej uderzeń celnych, najwięcej setek łącznie z Saką, e, najwięcej wykreowanych okazji czternaście, gdzie tutaj no zdeklasował stawkę. Kontakty w boksie miał dwadzieścia dziewięć, czyli takie same jak Martinelli i generalnie, e, był takim przeciwnikiem Martinellego, jeśli chodzi o te liczby miękkie, bo Martin-, Martinelli przeważnie jest trzeci, jeśli chodzi o te statystyki, no zaś Odegaard wygrywa, więc patrząc na to, że na przykład, nie wiem, e, Brazylijczyka kupilibyśmy za cenę sześć sześć, no to jednak tutaj powstaje dylemat między Martinellim i Odegaardem. Ja jednak kupiłem Martinellego za sześć zero, także no nie, nie mam zamiaru kombinować i zostaję przy Brazylijczyku, który mimo wszystko ten sufit, jeśli chodzi o działania ofensywne, ma wyższy przez to, że gra po prostu wyżej w teorii.
I jeśli chodzi o moją drużynę, to nie mam złudzeń, jednak i Odegaard, i Martinelli są też świetnymi opcjami. A skoro już zacząłem pomocników, no to jeszcze szybki przegląd zawodników ze średniej półki z tej właśnie formacji. No i po pierwsze mamy Fodena, czyli tańszego zamiennika, zamiennika Kevina De Bruyne, jednak którego, któremu ciężko mi na ten moment zaufać, bo patrząc na to, że on przez te ostatnie cztery kolejki trzy razy wchodził z ławki i ja wtedy go miałem w składzie, no to raczej nie mam z nim najlepszych wspomnień. Jest też Kulusevski, raczej poza radarem. Też Tottenham nie ma jakiegoś świetnego kalendarza, szczególnie tam od rundy bodajże dziewiętnastej. No ale po prostu jest to cover Spurs, jeśli większość z nas nie zmieści Kane'a. Jest też Trossard, który może grać na dziewiątce. Prawdopodobnie będzie miał podwójną kolejkę w, numer, w rundzie numer dwadzieścia jeden. W tej pierwszej części sezonu zdobył siedem goli i trzy asysty. No i z minusów i też może z plusów, jeśli chodzi akurat o Belga, jest ten przeplatany kalendarz, bo on na te ostatnie cztery kolejki ma dwa cięższe spotkania z Arsenalem oraz z Liverpoolem, no ale on już pokazał w tym sezonie, że to jest dla niego żaden problem. Przecież zdobywał hat-tricka z Liverpoolem, miał gola z City, miał gola z Chelsea, także być może nawet i lepiej dla niego, no bo on z tych siedmiu goli w całym sezonie aż pięć zdobył przeciwko Big Six, także być może spotkania z lepszymi rywalami mu leżą. Z innych ciekawych opcji, bardzo ciekawych opcji jest Marcus Rashford, który na Mundialu zdobył trzy bramki, zdobył też bramkę po powrocie w Carabao Cup, a kolejne trzy spotkania Manchester United to Nottingham Forest, Wolverhampton oraz Bournemouth, gdzie Nottingham Forest i Bournemouth to są mecze u siebie, a są to ekipy, które straciły najwięcej bramek w tej pierwszej części sezonu, czyli trzydzieści i trzydzieści dwa, no a Wilki to czerwona latarnia ligi, która jest na ostatnim miejscu. Wiadomo, że drużynę przejął Lopetegui, który na pewno skupi się na tym, by ta gra defensywna się poprawiła. No jednak na ten moment ten kalendarz wygląda bardzo ciekawie i moim zdaniem minimum jeden zawodnik, zawodnik ofensywny e, Czerwonych Diabłów to jest must have na te kolejne trzy rundy. Jest też Rodrigo, e, czyli gość, który zdobył, zdobył dziewięć goli i asystę w osiemset osiemdziesiąt sześć minut w tym sezonie. No i to musi po prostu robić wrażenie, szczególnie, że w ostatnich czterech kolejkach zdobył pięć bramek, ale łyżką dziegciu w tej, w tej beczce miodu jest fakt, że zaczyna ten, ten restart od City oraz Newcastle, więc ekip, które są dwóch z trzech najlepsz-, najlepszych defensyw w lidze, więc niekoniecznie będziemy liczyć na punkty od niego. Niemniej za sześć trzy na pewno, czy, na pewno prędzej czy później wróci na radary, bo patrząc na te ostatnie cztery rundy i tą piątkę zawodników, o których powiedziałem, no to on oddał z nich najwięcej uderzeń, miał najwięcej setek, miał najwięcej goli, miał, na-, miał najlepsze expected goals, więc gdyby nie ten kalendarz, to pewnie byłby częściej wymieniany w, w składach niż to faktycznie w tym momencie jest. Na koniec jeszcze szybka analiza napastników na trzeci slot, najprawdopodobniej trzeci slot, no bo pierwszy zajmie Haaland, drugi zajmie, drugi zajmie prawdopodobnie Nunez. Także z tymi napastnikami, napastnikami na trzeci slot też mamy szeroki wybór. Po pierwsze mamy Calluma Wilsona, który kosztuje siedem cztery, a w jedenaście występów Przed restartem zdobył sześć goli i trzy asysty, miał średnio pięć punktów na mecz i on albo Almiron to jest moim zdaniem długo, długoterminowy must have, jeśli chodzi o wybór do naszych składów. On albo Almiron właśnie, no bo raczej ich dwóch nie będziemy podwajać. Wprawdzie Newcastle nie ma europejskich pucharów i to jest zawsze dobry symptom, jeśli chodzi o wybór do naszych składów. No niemniej tych opcji jest tyle, że raczej ograniczymy się do jednego. Jest też Mitrović, jednak jego występ w tym momencie stoi pod znakiem zapytania, przez to, że ma ten nawracający problem, problem ze stopą, który pojawiał się już przed mundialem. Marco Silva przed, na konferencji prasowej mówił, że nie wie, czy on będzie dostępny na to spotkanie z Crystal Palace, ale jeśli nie na Crystal Palace, no to prawdopodobnie wróci już na Southampton. Trener Fulham ma taką nadzieję, tym bardziej, że ten mecz ze Świętymi jest dopiero w niedzielę. No ale druga sprawa też jest taka, że Mitro ma też cztery żółte kartki, co też jest ważne, szczególnie w przypadku temperamentu Serba. No ale druga strona jest taka, że on ma podwójną kolejkę numer dziewiętnaście i na tym też będziemy się skupiać. Mitro cały czas kręci bardzo dobre liczby, bardzo dużo uderza i to jest na pewno wciąż świetny wybór. No tylko po prostu jest ta wątpliwość, czy zagra, czy nie. Dobrym wyborem też jest Marcel, który w dwieście minut w tym sezonie oddał pięć uderzeń, ale aż cztery z nich to były setki i dwie, i, i dwie z tych setek zakończyły się bramkami. Poza tym możliwe, że Francuz będzie wykonywał rzuty karne, ponieważ odszedł Ronaldo, a ostatnio gdy Martial i Bruno Fernandes, Bruno Fernandes przebywali na boisku, to właśnie Francuz wykonywał tą jedenastkę. Kolejnym zawodnikiem jest Nketiah, który prawdopodobnie będzie podstawowym napastnikiem Arsenalu na te kolejne kilka czy też kilkanaście rund, w zależności od tego, jak będzie grał. No po prostu jak będzie grał słabo, słabo, to pewnie później, gdy wróci Emil Smith-Rowe, to jakoś tam się wszystko przegrupuje. Niemniej, jeśli Nketiah pokaże formę, to ma naprawdę wielką szansę przed sobą, no bo Jesus wypadł na około trzy miesiące, a e, młody Anglik pokazywał już właściwie, że jeśli da mu się szansę, to może, może ją wykorzystać. Od kolejki numer trzydzieści trzy w poprzednim sezonie, gdy zastąpił Lacazette'a, w osiem meczów zdobył pięć goli i miał wtedy najwięcej strzałów i setek z całej drużyny. Opta pokusiła się też o porównanie statystyk Jesusa i Nketiaha i jeśli patrząc na liczby Brazylijczyka z tego sezonu i Anglika z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to jeśli chodzi o X G na dziewięćdziesiąt minut, no to Jesus miał nie, nie dużo lepsze, bo miał zero przecinek pięćdziesiąt osiem, gdy Nketiah miał zero przecinek czterdzieści sześć, zaś sama statystyka goli już była na przykład po stronie Nketiaha, więc, więc niekoniecznie Arsenal musi aż tak odczuć tą stratę Jesusa, przynajmniej jeśli chodzi o liczbę goli i sytuacji strzeleckich, no bo jednak jeśli chodzi o samą kwestię kreacji i tak dalej, to Jesus wiadomo, że jest lepszym zawodnikiem. Niemniej Nketiah być może też będzie opcją. Opcją też może być Che Adams, który już z Liverpoolem w kolejce numer szesnaście zdobył bramkę. Zdobył też bramkę, dwie bramki właściwie w Carabao Cup i święci mają świetny kalendarz, więc na przykład Emilian z podcastu Hot or Not bardzo mocno go forsuje. Niemniej patrząc na liczby, no to oczywiście w przelicznikach na dziewięćdziesiąt minut nikt nie będzie miał szans z Martialem, który grał bardzo mało i ta próbka jest niekoniecznie wystarczająca, żeby ocenić to, jaką formę będzie pokazywał Francuz.
Jednak jeśli już grał, to grał bardzo dobrze, zdobywał gole, dochodził do sytuacji. Tak jak powiedziałem, ma rzuty karne, prawdopodobnie ma rzuty karne, więc jest to na pewno opcja, która wysoko będzie w notowaniach. No gdzieś mi się wydaje, że między nim a Mitroviciem, jeśli chodzi o tą półkę, najczęściej będą wybierać menedżerowie. Także napastników tak bym zakończył i przeszedłbym w sumie do proponowanego ustawienia przeze mnie. Po pierwsze zacząłbym od takich obowiązkowych zawodników, bez których raczej nie wyobrażam sobie żadnego składu. Po pierwsze Danny Ward, czyli e, zawodnik za cztery zero, bramkarz, który gra, nic więcej nie oczekujemy, także nam po prostu musi tutaj być. Po drugie w defensywie jest tak naprawdę może nie trójka zawodników, ale trzy drużyny, w które będziemy celować. Arsenal, Newcastle oraz City i defensora każdej, każdej z tych ekip powinniśmy mieć w swoim składzie. Wiadomo, że w przypadku Newcastle to będzie Trippier, czyli tytan tego sezonu, tego sezonu F P L, jeśli chodzi o defensywę. W City prawdopodobnie będzie to Cancelo, choć osobiście pewnie nie tylko mnie jakoś bardzo nie przekonuje w tym sezonie Portugalczyk, jeśli chodzi o ofensywne liczby. Niemniej raczej to on jest tym, stop, tym defensorem City, który ma największą pewność składu, więc pewnie najłatwiej go za to kliknąć. Przy tym warto pamiętać na przykład o Akanjim, który kosztuje pięć zero, gdzie Cancelo kosztuje siedem cztery, gdzie Szwajcar w ostatnich czterech kolejkach oddał cztery uderzenia, wykreował trzy okazje, a od kolejki numer osiem, gdy wskoczył do składu, to grał za każdym razem w wyjściowej jedenastce. Wiadomo, że wtedy albo brakowało Walkera, albo brakowało Stonesa, więc ta rywalizacja była troszeczkę mniejsza, ale teraz wypadł Diaz, więc też nie skreślałbym Akanjiego, jeśli chodzi o takiego podstawowego stopera City, który być może będzie grał w prawie każdym spotkaniu, bo wiadomo, że w każdym to gra Haaland, nawet De Bruyne zdarza się, że restuje, także Akanji też ma bardzo wysokie notowania moim zdaniem. Trzecim defensorem będzie ktoś z Arsenalu, prawdopodobnie Ben White i ja akurat wybieram Anglika. No niemniej jeśli ktoś wybierze czy Salibę, którego można było kupić wcześniej za cztery i pół, czy Gabriela, no to też będą to dobre opcje. Przechodząc do pomocy, no to tutaj mamy Andreasa, który jest zawodnikiem za cztery i pół i to jest też raczej taki pewny ławkowicz, jeśli chodzi o pomocników na piąty slot. Tak naprawdę on być może i nawet by zasługiwał na grę, bo w tym sezonie więcej okazji wykreował od niego tylko Kevin De Bruyne. Wykonuje stałe fragmenty gry, ma podwójną kolejkę numer dziewiętnaście, więc raczej nie ma złudzeń co, złudzeń co do wyboru Brazylijczyka właśnie na ten piąty slot. Co innego na przykład w przypadku Almirona i Martinellego, których umieściłem tutaj, jeśli chodzi o takich obowiązkowych zawodników. Jednak tutaj, tutaj daję taką malutką gwiazdkę, że tylko w momencie, jeśli kupiliśmy ich po niższej cenie i mamy na nich zbudowane team value, czyli na przykład kupiliśmy ich za sześć zero czy za sześć dwa w przypadku Martinellego, czy w przypadku Mar- Almirona, jeśli chodzi o cenę około pięć, pięć cztery, bo wtedy moim zdaniem po prostu nie ma sensu ich się pozbywać w tym momencie. Oni przed mundialem nie dali nam żadnych powodów, by ich sprzedawać, więc dlaczego mielibyśmy ich teraz nie brać do składów i ewentualnie ryzykować, że w razie, że w razie ich dobrej formy będziemy musieli odkupić ich po wyższej cenie. Także jeśli mamy na nich zbudowane team value, to moim zdaniem No po prostu nie ma opcji, by wyjść bez nich, bo po prostu to może później się odwrócić w drugą stronę, gdzie będziemy odkupywać ich po droższej cenie, a w razie, gdyby teraz grali, grali gorzej, no to po prostu ich sprzedamy, a po prostu nie jest to tak obarczone ryzykiem. Kolejny must have to Haaland, tutaj też raczej bez dyskusji. Ponadto dorzuciłbym jeszcze opcje, z których najzwyczajniej warto skorzystać, czy to przez D G W, czy to przez cenę. Po pier-, po pierwsze Kepa, który jest bramkarzem Chelsea, czyli drużyny z Big Six, takiej tej legendarnej Big Six, czyli szóstki najbardziej utytułowanych, czy też najlepszych drużyn angielskich, bo utytułowanych może nie, już nie będę mówił tam, nie będę wchodził w szczegóły. W każdym razie Kepa wrócił do treningów już w połowie grudnia, także raczej nie ma przeciwwskazań, żeby nie grał. Potter wprawdzie nie mówił nic o nim na konferencji, jednak Mendy wrócił do niego, wrócił do treningów później od Hiszpana, też jest niżej w notowaniach właśnie od Kepy, także raczej nie ma przeciwwskazań, żeby nie zagrał. Kepa już pokazywał, że potrafi punktować w tym sezonie, także ja liczę na niego. Liczę też na Jamesa, tutaj, który rozegrał w sparingu już sześćdziesiąt pięć minut, trenuje w pełni z drużyną, z drużyną Loftus-Cheek jest kontuzjowany, także mm, zostaje tak naprawdę z rywali mu Azpilicueta, jednak patrząc na kalendarz Chelsea, gdzie oni zagrają z Bournemouth, z Nottingham Forest, a później mają podwójną kolejkę, to myślę, że warto wchodzić w ich zawodników, a skoro z przodu nie mamy żadnej klarownej opcji, to właśnie postawiłbym, postawiłbym na Kepę i Jamesa. Jest też Bueno, czyli obrońca na piąty slot. Tutaj oszczędzamy zero jeden kosztem Pattersona, więc myślę, że też nie ma nad czym dyskutować. I czwarty z takich dodatkowych opcji to Darwin Núñez. Liczby go totalnie bronią i o tym powiedziałem na początku odcinka, więc raczej się nie będę powtarzał. Dlatego wychodzi nam w tym momencie taki skład, i gdzie zostały nam tak naprawdę trzy wolne sloty. Jeden z nich, jeden z nich zajmie Kevin De Bruyne lub Salah. O tym też y, mówiłem na początku. I około piętnaście milionów y, pozostaną nam na pomocnika i napastnika, o czym też wspominałem we wcześ-, we wcześniejszej części odcinka, czyli ten, y, ten cały y, wstęp bardzo przydługi niejako Was przygotował do tego, że, że macie tutaj wiedzę, która pozwoli Wam wybrać ten skład. Ja na ten moment jestem pewny, że wybiorę na, na któreś z tych dwóch miejsc e, jakiegoś zawodnika Manchester United, bo oni mają świetny kalendarz, a tym zawodnikiem premium na ten moment będzie Kevin De Bruyne, jednak co będzie jutro, to zobaczymy. Na napastnika chciałbym Mitrovicia i brakuje mi tylko tej pewności, czy on zagra, czy nie, bo jednak ta D G W bardzo kusi, więc będę czekał na jakieś tam doniesienia prasowe i tak dalej i bardzo bym chciał Mitrovicia. Najchętniej tą dwójkę zapełniłbym duetem Rashford-Mitrovic, tylko wtedy troszeczkę będzie boleć to, że w budżecie zostało trochę kasy. No, o tym jeszcze będę myślał. W każdym razie tak by wyglądał na ten moment mój skład. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i śmigam już na górę, bo moja siostra ma urodziny, tam słysz-, słyszę już gości. Także ja śmigam, życzę Wam wesołych świąt, zielonych strzałek, święta są zielone, choinka jest zielona, także co, nie będziemy żadnej czerwoności tutaj mieszać. Do usłyszenia.